No dobrze, cześć, witam wszystkich ponownie na kanale. Tu Jędrzej, jest godzina 8 rano. Znowu jestem na tym samym jeziorku co ostatnio, małym, ukrytym w lesie jeziorku i próbuję znowu przechytrzyć dużego okonia, bo wiem, że jest ich tutaj sporo, bo już miałem okazję wyłowić dwa, co zresztą widzieliście na poprzednich filmach. A jest to, no muszę przyznać, uzależniające. <laughs> Więc próbuję ponownie. Jeszcze trochę inne podejście. Póki biorą, póki są. Jakoś nie mogę sobie odpuścić. Wiem, że można by było pokazać jakieś szczupaki, ale one tutaj też są, więc może dzisiaj będzie znowu bardziej dzień szczupakowy. Zobaczymy. W każdym razie jeziorko wypłacało ostatnio bardzo, bardzo miłym. Wypłacało bardzo fajnymi rybami, więc no musiałem. <laughs> Musiałem jeszcze raz. Ten ostatni okoń 42. Bardzo cieszę, ale jednak złowiony w trollingu, więc chciałbym jeszcze powtórzyć takiego samego z ręki. Złowiony na powrocie. Już miałem wracać, ale myślę, a niech sobie to przynęta z tyłu się ciągnie, zobaczymy, czy coś się wydarzy. No i się wydarzyło ku mojemu zaskoczeniu. Okoń 42 cm. W tym roku piękna jesień, jest już listopad, a dalej jest w miarę ciepło. Warunki bardzo sprzyjające łowieniu.
Mamy coś pierwszego. Nie będzie szczupaczek. Taka. Może nawet nie 50, nie, raczej nie 40. Niech sobie. Tym razem chyba okoń, chlupnął się jak okoń, no więc zakładam, że tak. Nie. Ten sam gatunek. Wijmy cię ciutko, o ile się trochę uspokoisz. Niedobrze, czyżby dzisiaj był dzień tego obślizguna? Niedobrze, niedobrze. Próbujemy tu w głębszym miejscu, trochę głębszym. Jeszcze woblerem.
Okej. Jest pierwszy okoń. Nie za duży, ale jest. Chwilę to trwało. Klasyczny polski jak przypozował. No, są tutaj te okonie, ale biorą słabiutko, albo ja nie mam po prostu cierpliwości, bo w trollingu co jakiś czas, proszę bardzo, jest znowu pewnie około 40 cm. Zaraz zobaczymy. Nie byłem za mocno podekscytowany, myślałem, że to kolejny szczupak. Długo, długo rzucaliśmy nic, przypłynąłem na inną miejscówkę, rzuciłem woblera, żeby sobie pracował. No i jest, znowu, znowu ładny. I trzeba chyba zacząć wierzyć. Głęboko, głęboko chwycił. Piękny.
Zaraz go zmierzymy. Są niesamowicie piękne ryby. Czerwone płetwy, ciekawe czy pewno jedzą tu raki, ale ciężko by się tu łowiło na raka ze względu na zarośnięte dno. 30. Nie wiem, czy to widać na kamerze. 39 cm. Piękny. Też piękny okoń. Nieco mniejszy, ale nie będę narzekać. Piękna sztuka. Trochę wiary widocznie. Musi być duży wobler. Ewidentnie im tu bardziej pracuje. Ewidentnie im tu bardziej pracuje wobler. No i trzeba wierzyć po prostu, bo są, jak widać, znowu ładny 39 cm, 10 cm wobler nie stanowi żadnego problemu przy takim okoniu. Kowostalka, więc też im to nie przeszkadza. No cóż. Rzucamy i wierzymy. Teraz takiego samego, ale z ręki. Oj, co lubię w tych woblerach, to na pewno to, że daleko latają. To jest super rzecz. Prawdziwy search bite. Można sporą część wody nimi przeorać, że tak się wyrażę brzydko, kolokwialnie. Dzisiaj wszystko na jednego, na tego samego. Nowy nabytek, dwa szczupaki i ładny okoń. Także zakup udany. Żeby tylko z ręki coś na niego złowić. Jest dzisiaj troszkę wiatru. Co chwila mnie przestawia, więc łowię w dryfie. Robię całą długość jeziora w dryfie. Potem w trollingu wracam na początek. I tak od nowa. Ryby się trafiają niestety w trollingu. Chciałbym, żeby było inaczej, ale niestety. Nie jestem fanem, ale jak widać można złowić fajną rybę na to. Na taką metodę. Nie jest to nic odkrywczego, ale wypadało wspomnieć.
Ajajaj. Wszedł zaczep. A, straciłem. A, był fajniejszy szczupak. Był. Przez chwilę. Jest ryba. Niestety znowu no, ciągniętego woblera. Coś jest. Może okoń, bo dziwnie się zachowuje. Albo szczupaczek. Szczupaczek. Niestety szczupaczek. Och. Taki jegomość, nie będę go już męczył, bo chwilę trwało wyczepianie, tak zażarł, że szok. No, w końcu ryba z ręki. O, raczej szczupak, raczej niewielki, ale w końcu coś z rzutu. O, okej. No, jakiś wybitnie duży. Ale Taki. O, wypiął się elegancko. Po tych kilku ładnych okoniach. To nie robi wrażenia. Normalnie byłbym mega zachwycony takim trzydziestakiem. 30 plus. Ale fajnie. Ale fajnie, w końcu coś się zadziało z rzutu. Czasem biorą czasem, ale bardzo chimerycznie. Dzisiaj jest bardzo ciężko o tę rybę. Co nie zmienia faktu, że walczymy dalej, no ale bardzo wywalczona. Bardzo wywalczony ten okoń. Wiatr się trochę uspokoił, jest nieco łatwiej. Ciekawe, co na to ryby. Raczej nie wspomoże to brań, wręcz przeciwnie. No, ale przynajmniej mogę sobie spokojnie stać i obławiać metr po metrze. Mamy, ale to chyba szczupak, chociaż trzesnął zaraz. No jak okoń to chyba lepszy, chociaż na tej najbardziej delikatnej wędce. I w gumę. Oj, chyba dobry oko. Nie. Nie, nie, nie. Ech. Dobra, był niewielki problem z kamerą, ale już go naprawiliśmy. Wracamy do ciebie, panie szczupak. Miałeś być fajnym okoniem? Niestety, niestety nie. Chociaż największy dzisiaj chyba. Co nie zmienia faktu, że dalej raczej sportowy rozmiar.
No, dzisiaj może największy, ale nic, czy można byłoby się pochwalić. Chociaż cieszy, bo też w końcu z rzutu. Albo super mały szczupak, albo tym razem okoń. Bo tak trzęsie jak okoń. Nieduży okonek. Nie ma, że wielkości woblera. Dzięki. O, dobry okoń. Co jakiś czas, ale bardzo długi czas się pojawiają. 30, 32 prawie. Prawie 32, ale pięknie ubarwione. Dzięki, kolego. No więc są tutaj, ale biorą jednostkowo, tak bym to nazwał. Z rzadka. Dzisiaj przynajmniej. Tym razem na gumę. Myślę, że tutaj chyba tu jeszcze porzucam. Może jeszcze coś się wydarzy.
Dobra, powoli kończę. Dzień niestety krótki, jesienny, więc trzeba uciekać, bo zaraz mnie złapie zmrok. Dzisiaj zdecydowanie ciężej. Fajnie, że trafi się ładniejszy okoń. Szkoda, że znowu naciągniętego woblera, no ale one tu są, więc może jeśli pogoda dopisze, dalej będzie taka fajna, ciepła jesień, to może jeszcze tutaj próbuję z raz. Na razie kończę. Do zobaczenia następnym razem.